Witam serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to kolejny odcinek z gry Scribblenauts Unmasked A DC Comics Adventure. Właśnie tak, no i weźmy sobie bazukę. No i co, lecimy tutaj. Central City. No jesteśmy w parku chyba, no. No, okej. Wow! Wow, flash. <laughs> Fajnie. Ja też chcę tak szybko biegać. Ale chyba nie będę mógł tak. Wow, kurczę, kozak, naprawdę. Myślałem, że już. <laughs> Nie no, ja to oczywiście czytam, tylko no. Troszeczkę długo to trwa. A więc okej, zaczynamy. Pilgrim. A... Myślałem, że go zabiłem. Shoel, chcesz narzędzia do farmy? Tak, udało nam się. Zostałeś farmerem. A drzewa gdzie? No, co? Winne cementu. Basketball? Nie basket, tylko... O, zadziałało. Chciałem... Baseball. O, do baseballa piłeczkę wziąć, ale dobrze. Show go away. Piknik, piknik jest w niebezpieczeństwie. Aż nie zdążyłem, kurczę. O to chodziło. Chodziło o to, żeby nam miś nie zjadł jedzenia. <laughs> Tak mi się przynajmniej wydaje. Ojej! Widzieliście ten piękny skok? Bo miałem go uratować, tak mi się wydaje. <laughs> Ale... Help me. Be not sent. Aha, aha. Mamy... Sekundę. Wziąłem tą bazukę, tak? Wziąłem, ale jej nie ma. Tak mi się wydaje.
Myślałem, że trzeba mu pomóc zasnąć, czy coś w tym stylu, ale chyba jednak nie. Mniejsza z tym, lecimy dalej. Salon. Immortal Man da. Nie mogę Immortal napisać. Ciekawe czemu. Udało mi się? Jest! Udało się! Fajnie. Od razu pomogę mu go zniszczyć. Ale chyba nic to nie dało nam. The hedges. Sam. <laughs> O, no patrzcie! Lol, ja chciałem dać jej nasiona, niechcący wpisałem ten. Piłę. No i tego. Znaczy, myślałem, że saw to nasiona. <laughs> Dokładnie. Nie, no i widzicie, chodziło o to, że o żywopłot musiała wyciąć. Kurczę, sprytny, fajna gra. I wish we had some stars. Look. Look. Tak. Nie wiem w sumie, o co tam chodzi. Comic Genius Spotted. Show me three members. Imperial 5. President. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> A gdzie my tu mamy gwiazd? A tu mamy gwiazd na samym początku. No a więc okej, idziemy do niej. Flash West, Profesor Zoom. <laughs> Haha, fajnie. Wow, jest nas dwóch. Dwóch. A ten koleś jest dobry? A nie, to są pewno ci źli już. Nie wiem. Mamy pomóc wygrać mu wyścig, tak? Powiedzmy, że coś zrobiłem. <laughs> Okej. Będzie wielki wyścig. 3, 2, 1, lecimy, go! Wow, szybciej biegnij! Bez oszukiwania! Tak jesteś. Jakby się pozbyć tej słomy? Tary.
A Fireman. <laughs> Nigdy nie pomożesz. Water. Wild? Nie, nie wild. Kurczę. Jak tu można się pozbyć słomy? Bym wpisał jakąś śmieciarkę lub coś w tym stylu, ale nie wiem, jak jest. <laughs> Zaraz pomyślę. Co my tu możemy dać? A to może zastygnie przez noc. Nie. <laughs> Myślałem. Rok. Meteor. Jest! Haha, udało się, biegniemy dalej. Szybki ten koleś jest. Kurczę, i znowu nam pułapkę zastawił. Bez oszukiwania, tak? Fire. Okej, gonimy go. Nawet nie musiałem patrzeć na to. Aha! I okej. No i znowu. Szybciej! I can't see a thing. Wind. Okej, biegniemy dalej. Nie wiem, co się z tamtym gościem stało. Ale wygrałem! Wygrałem, to mówię wam. Dokładnie tak. Udało się. XS. Dziecko Flash. <laughs> Haha, przyszedł synek pokibicować ojcu. <laughs> No i co, mamy gwiazdeczkę, tak? Pewnie tak, zaraz ją dostaniemy. To był piękny wyścig, powiem wam. Dokładnie. Okej, no i mamy gwiazdkę kolejną i 500 otrzymaliśmy. Haha. I się cieszę bardzo. No i w sumie tak patrzę, shorts. To wydaje mi się, że odcinek trwa bardzo krótko. Ja już sobie wcześniej to odblokowałem. I może tutaj pójdźmy. Dokładnie, tylko sekundkę. Okej, no to idziemy. Arkham Asylum. Azyl Arkham.
<laughs> Wow. Batwoman, chyba tak się to ona nazywa. Tak? Batgirl. <laughs> Byłem blisko. No w sumie fajnie, bo uda się nam wykonać w jednym odcinku te dwa światy. W sumie by mi się nawet więcej udawało, jakbym robił same gwiazdki, ale przecież i tak trzeba by musiał zdobywać nie na odcinku te pieniążki, znaczy te medale, to wolę trochę na odcinku zdobyć. Dokładnie. Poprzedni właśnie ten świat poszedł nam bardzo szybko, ten też może będzie też taki. Nie. No i co? Muszę sobie pododawać bonusy, fast link. I zacząłem atakować koty. Okej, jak widzicie, zaliczyło mi. Chciałem tą bazukę dać dla samego siebie. Shogun. O, tu mamy gwiazdkę. Ale jestem sprytny. Mermaid, mermaid. Dam ci wody. O! Wow, już 3 zrobiłem. Ekstra. Rocket Artillery. Oj, nie chcę na sam środek bójki. Czemu ja nie mogę latać? Mam latanie, a nie mam, a nie mogę. Dam samo fast. A tu sobie wezmę skrzydła. O właśnie. I mu ukradł mi skrzydła. Wezmę skrzydło, o. Też potrafi latać. Tylko nie przez tornado, bo mi zabierze znowu. Speedy... Jakiś clown. Okej, nie ma co, idziemy na górę. No i mi skrzydło zniknęło nawet. Lol. Na górę ja chcę wejść, a nie na dół. A tu, to też na dół. O, mamy na górę. Blackfish. Kurczę, mamy, nie chcę mi się tak nisko iść. Ale muszę. Tak daleko <laughs> znaczy, a nie nisko. No nisko też w sumie. I kolejne wykonane. Dobrze idzie nam. Shit. Head. Dog. <laughs> To nie jest Buda, ja wiem to.
Ale co tam? Jeszcze farmera dam. Farmer. Farmerka nawet. <laughs> Somebody help me. Wow, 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 kurczę. Bazuka, mogę? Nie mogę. Sword, może jakiś inny sword. Niech będzie diamond. Albo strong, o, taki zwykły, tylko mocny, silny sword. Co się dzieje z moimi rzeczami? Powiedzcie mi. Laser gun. O, ten jest dosyć niezły na nich. Jest! Udało mi się kolejną rzecz. Tak mi się wydaje, że już większość rzeczy zdobyliśmy. A więc możemy iść tam. Tylko to muszę tam jakoś inaczej zejść, tak mi się wydaje. Wezmę sobie Flying Elfa. Dobra, dobrze, zaraz go usunę, bo mam tu właśnie te minus 50. Przez to, że wpisałem Flying. Aż nie o to mi chodziło. Mini. Jaki wolny! Ale już trudno, dolatujemy. No i możemy tutaj iść. A czemu ty chcesz nas uderzyć, co? Bad Girl with Scarecrow. Nie wiem, jak to się czyta, przykro mi. No i co, jak widzicie, są tacy ciemni. Darek. Pamiętam, znam tego gościa z Lego Batmana. <laughs> Wow, a gdzie Batgirl? Kurczę. Okej, już zaczynamy, fajnie. Maxwell Goldwyn. Chyba mamy tą dynię. Myślałem, że otworzyć, ale coś zrobiłem. O, patrzcie. <laughs> Shotgun. Cakę, ciasto. Nie wiem, co on chciał. Shovel. Dla farmera. Ludwik. Może długopis. Co? Jak myślicie? PA, może PA. Nie, może pen. O! Aha! Flutę. O! Flecik. Pięknie. No i gdzie jesteście? Wow, jesteśmy tutaj. Tu mamy wannę, fajnie. I pojawił się kolejny dziad, typo. Jakiś duży dziadek. You got... Nie, no, to. Mistake? Co to jest mistake? A.
Może rozwieję gościa. Musimy jakoś go pomniejszyć, ale nie wiem. Raczej mi się nie wydaje, czy zadziała to? O, jak widzicie, zadziałało i co, mamy ich pokonać? Wcale nie są tacy słabi. Weźmy karabinę, o. Wow, nawet na strzała nie padają. <laughs> No ale mało kuszą przynajmniej. O, i udało się. No jak widzicie, jesteśmy na szczycie, a tutaj widzę nawet Lili. Nawet zrobił taką Lili. Kurczę. Okej, <laughs> wisimy na haku. I co my tu mamy? Quit breathing to gas zamykał. Może teraz mi ten wiatr zadziała, co? Pięknie, ha. Mo jaka czysta. <laughs> By się przydało go wykąpać. I co, już mi się udało? Czy nie? Nie, chyba nie. A sam nie wiem. O, już mi się udało, jak widać. Bo już gwiazdka odzyskana, oni uciekli. A więc też luz w sumie. Fajnie poszło, szybko dosyć. Kurczę, klikam, nie czytam. Sekundę. <laughs> Dług daj gdzieś. W sumie tutaj tylko gadają i gadają o tym, jak się stąd wydostać, co tam, co tam. A w sumie musimy tylko zbierać te gwiazdki, ale jest okej. Jestem zielony, jest okej. No i poproszę moją gwiazdeczkę, dziękuję bardzo. No i kolejne wykonane. O, już mnie tutaj na sad zaczęli bić, jaki fajny promień miała. Zaraz ją zniszczę. I co my tu potrzebujemy? 1500 tego, 2500 tego, 3000 tego i 3000 tego. No, nie, już na mało w sumie zostało. Raz, dwa, trzy, cztery misje plus to wykonać, to może uda mi się w jednym odcinku lub dwóch. No i fajnie, tylko jeszcze wezmę sobie bazukę. I zniszczyłem bazukę. Karabinery. Trzymajcie. Wow, mocne są, jak widzicie. Chyba trzeba tu wziąć laser guna. O, to jest już dosyć lepszy, trochę lepszy.
Zostaw tą rybę. Pokonam je wszystkie, bo może Kurczę, uderzyłem tego gościa. No sorry chłopie, nie chciałem. Dużo tych jest. Laser. Sword. No i mi zabrała! Aż tak. Jest! Wykonałem coś! Sam nie wiem co, ale mi się udało, dokładnie tak i jest fajnie. Jeszcze sekundkę. No, znaczy jeszcze sobie pozbieram chwilę te rzeczy. Witness and detain the guilty. Medical. Medical, o medical. Masz. Myślałem, że trzeba go uleczyć. Help me see dead people. Cost. Mam ci pomóc zobaczyć nieżywych? Tak! Spoko. Nie straszcie ich, proszę. Ech. Dobra, idę ja na dół. A te duchy poszły tu na dół. Factory. O. Możliwe, że mamy go tam doprowadzić, albo mamy po prostu tam to zniszczyć. Wow, naboje się spotkały. <laughs> Okej. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek. Aha, no jak widzicie, udało nam się. Już 2500, 500. Już tylko 5 rzeczy zrobić i będzie można kolejne kupić. I final you never... Czemu mnie bił? Okej. Była jakaś chmura, to pomyślałem, że chmury zawsze się zwiewa wiatrem. A to co? Aha, to jakiś koleś. <laughs> No okej. Okej, jeszcze raz tutaj wejdźmy. Teen Titan Cyborg. Aha, zobacz, go trzeba pokonać. Electricity. Electric Meteor. Piękny pomysł. Tak, to było piękne wykonanie. Nie, czekaj, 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 Gun. Szybko muszę ją zabić. Fuck! <laughs> Nie o to mi chodziło. Kolejny zombiak.
No to akurat łatwe. Bal. Zwykła piłeczka wystarczy. O właśnie. Przeżyłem to. Help me send at night. The fun. Już. Fireman, ugaś te ciastko. Dziękuję bardzo. Przydałoby się tego gościa uwolnić, co nie? To się nazywa super sprawa. Strzeliłem w to, a to zadziałało. <laughs> Okej. No jak widzicie, mam 3000, mogę sobie to kupić. Ale to zrobimy na koniec, dokładnie. Bo teraz będzie to, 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 to i to. A więc okej, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!